Nie, może później.
Dobry wieczór. Witamy na pomeczowej konferencji prasowej reprezentacji Polski. Jest dzisiaj z nami selekcjoner Czesław Michniewicz oraz Grzesiek Krychowiak. Także zapraszam do zadawania pytań. Proponuję najpierw pytania do Grześka. Proszę, Łukasz, wczoraj tyle. Do Grześka zacznijmy.
Grzegorzu, ja chciałem Ci pogratulować przede wszystkim znakomitego występu. To po pierwsze, po drugie też postawy. No nie mieliśmy okazji wobec wojny na Ukrainie.
Dziękuję.
Wiemy, że odszedłeś z rosyjskiego Krasnodaru, ale powiedz, co dla Ciebie znaczy też ten awans na mundial. Wiemy, że w Rosji nie poszło, ale teraz to może być taka ostatnia szansa też dla Ciebie, dla pewnej generacji, żeby nie tylko awansować, ale żeby coś zrobić.
Przede wszystkim to jest przyjemność. Ostatni raz, kiedy przyszedłem tutaj do Was na konferencję, musiałem przepraszać za błąd. Teraz przychodzę z uśmiechem na twarzy, bo dokonaliśmy czegoś wielkiego. Chyba pierwszy raz w historii zakwalifikowaliśmy się na drugi mundial z rzędu. To jest coś wyjątkowego, fantastyczne, fantastyczne chwile. W szeregach tego zespołu jest wiele świetnych zawodników i wydaje mi się, że zasługujemy na to, żeby pojechać na ten mundial i rozegrać dużo lepszy od poprzedniego.
Jeszcze tylko Stadion Śląski, magia Stadionu Śląskiego. Na mundial dwa razy z rzędu awansowaliśmy za trenera Piechniczka jeszcze, więc nawiązaliście jakby do tej pięknej historii. Jak ci się tutaj gra w stosunku do narodowego? Czy może reprezentacja powinna też grać też w różnych miejscach, w różnych częściach Polski? Jak ty do tego podchodzisz?
Widocznie ktoś mnie wprowadził w błąd. <laughs> Atmosfera była fantastyczna. Wydaje mi się, że to jest ważne, kiedy się gra tego typu mecze, bo bardzo często to detale decydują o tym, czy wygrywasz, czy awansujesz i kiedy ma się takie wsparcie, to się gra dużo łatwiej. Więc chciałbym podziękować przede wszystkim kibicom za ten fantastyczny doping, bo bez nich w tych trudnych momentach wydaje mi się, żeby te spotkanie jeszcze byłoby cięższe niż to, które było.
Adrian?
Dobry wieczór, Grzegorz, Adrian Melnik, TVN24. Zacznę od gratulacji. Kolejna czwarta impreza w twoim wykonaniu. Też wyjątkowy będzie to na pewno turniej, jeżeli chodzi o ten Katar zbliżający się. Jakbyś mógł tą sytuację nam przybliżyć, która miała miejsce po twoim wejściu, czyli ten rzut karny, bo tutaj padały pytania dzisiaj do trenera, a także Zlatana Ibrahimowicza, czy ten karny był, czy go nie było. Oni odpowiadali, że do końca nie wiedzieli tej sytuacji. To moje pierwsze pytanie.
Wydaje mi się, jak przeciwnik odpowiada, że nie wie, czy był karny, czy był, to znaczy, że był ewidentny.
I bardzo krótko i treściwie, dziękuję. I drugie pytanie, co sobie powiedzieliście przed startem tego spotkania? Co powiedział wam trener Czesław Michniewicz? Bo dużo się mówiło o tym składzie, dużo mówiło się o roszadach, mówiło się, że jest to najważniejszy mecz, że trener lubi takie zadania, nie boi się presji. No i jak widać, wszystko się udało i awansowaliście. Dziękuję.
To nie był łatwy mecz. Przede wszystkim przeciwnik był bardzo doświadczony i wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że zespół nie wyszedł na miękkich nogach, że pokazał charakter, bo już odbiegając od aspektów czysto sportowych, taktycznych, no głowa odgrywała bardzo ważną rolę. I wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby w tego typu meczach nie stracić bramki. Nie stracić bramki, bo ta pierwsza bramka ma ogromne znaczenie i po strzeleniu tej pierwszej bramki no, zespół grał zupełnie inaczej. Czuł się pewniej i czuliśmy, że to jest nasz mecz i że awansujemy na Mistrzostwa Świata.
Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy. Grzegorz, czy po takich turbulencjach, jakie były w ostatnich miesiącach, zmiana selekcjonera, zmiana rywala, taki sukces smakuje lepiej, smakuje inaczej, lepiej, jest większa satysfakcja? I jeszcze drugie pytanie, co czułeś, wchodząc na boisko, bo nie jesteś przyzwyczajony, żeby tak ważne spotkanie oglądać z ławki rezerwowych. Co myślałeś, co czułeś?
Wydaje mi się, że każdy zawodnik, który wchodzi na boisko i nie zaczyna mecz, chce pokazać trenerowi, że się pomylił. Wydaje mi się, że to jest to. To był taki pierwszy moment, trudny moment, którym nie grałem. Wydaje mi się, że najważniejsza jest reakcja, żeby nie machać rękoma, tylko wspierać zespół. I kiedy dostałem szansę, chciałem udowodnić trenerowi, że zasługuję na to miejsce i że chcę grać.
I to pierwsze pytanie, czy po takich turbulencjach tych ostatnich miesięcy smakuje lepiej taki sukces?
Wiele, wiele, wiele osób się pyta mnie, jakie były konsekwencje tego, że powiedziałem, że nie chcę grać w klubie i że chcę odejść. I wydaje mi się, że to jest jedna z tych konsekwencji, dlaczego nie zacząłem dzisiaj meczu. Bo 2 tygodnie nie trenowałem, praktycznie nie grałem i to trochę bolało, ale zdawałem sobie sprawę, że patrząc na to, co się działo w ostatnich tygodniach, to może być, że może trener podjąć taką decyzję, więc oczywiście ten sukces smakuje bardzo, bardzo dobrze. Wydaje mi się, że cały zespół z trenerem na czele wykonali fantastyczną pracę w tym krótkim terminie, bo oczywiście zazwyczaj jest tak, że jak wygrywamy, to zawodnicy wygrywają, a trener naprawdę, trzeba podkreślić, że wykonał fantastyczną pracę nie tylko na tym zgrupowaniu, ale również no, przed tym zgrupowaniem, gdzie jeździł, spotykał się z zawodnikami, rozmawiał z nimi i to miało pozytywny wpływ na cały zespół. Że to nie tylko były rozmowy...
Już nigdy nie będziesz na ławce siedział, obiecuję.
Słucham?
Już nigdy nie będziesz rezerwował.
No już teraz trochę trzeba posłodzić. No już, no tak, następny mecz jest z Walią i Belgią, więc <laughs> no to trzeba również podkreślić i docenić.
Wojtek.
Dobry wieczór, Grzegorz, dobry wieczór, trenerze. Przede wszystkim gratuluję awansu. Ja będę miał jedno pytanie do Grześka, później też do trenera. Grzesiek, powiedz mi, jak łatwiej teraz właśnie przystąpić z tym dużym optymizmem do kolejnych Mistrzostw Świata, też do kolejnej Ligi Narodów, no bo debiut tak naprawdę w meczu tutaj o punkty teraz trenera, szybko załapaliście te wszystkie założenia, a to nie było oczywiste i widać było, że im dalej w mecz, no to nakręcaliście się bardziej, bardziej pozytywnie. Jak to się stało z twojej perspektywy jako zawodnika?
No, ta wydaje mi się, że trochę taka pierwsza połowa była trochę nerwowa, trudna, ale w meczu no, wystarczy jeden taki moment, jedna akcja, która pozwoli kompletnie zmienić sposób gry. I w drugiej połowie to wyglądało dużo lepiej, ale no, za kilka dni nikt nie będzie myślał o tym, i co zrobiliśmy dobrze, czy nie. Oczywiście przyjdzie czas na analizę, najważniejsze jest to, zrealizowaliśmy cel i pojedziemy na mundial, a to jest coś wyjątkowego.
I trenerze, o ten pomysł właśnie na dzisiejszy mecz chciałem zapytać, czy to się narodziło w głowie gdzieś już,
Ale najpierw do Grześka pytania, tak? Czy też mogę kogoś?
Wojtek, z Grześka skończymy pytania i przejdziemy do trenera, dobra?
tak? A, okej. To.
Mateusz, tak?
Dzień dobry, Mateusz Skwierawski, WP. Powiedziałeś, Grzegorz, że chciałeś pokazać trenerowi, że pomylił się, wchodząc na boisko. Twoim zdaniem pomylił się, wystawiając się na ławce?
Chcesz, żebym
Nie po to słodził przecież teraz.
WP, WP, wiesz? Tylko 20.
tyle posłodziłem, to teraz nie będę psuł sobie terenu chyba, tak? Nie. Ale nie, to nie jest tak, że jesteśmy, no, wydaje mi się, że zespołem, który ma w swoich szeregach 23, nawet więcej zawodników, więc najlepszą odpowiedzią jest boisko. Jeżeli ktoś nie gra, to chce pokazać, wejść na boisko i dać z siebie wszystko, ale najważniejsze jest to, że to nie jest tak, że jak nie grasz, to nie wiem, jesteś zadowolony, bo ktoś popełni błąd albo zespół przegra. Wszyscy gramy do jednej bramki jako jeden zespół i wszyscy osiągamy sukcesy i wszyscy przegrywamy, więc jesteśmy zespołem i to, jak zaczęliśmy, nie jest ważne, ważniejsze jest to, jak skończyliśmy.
Jasne, było trochę cukru, chciałem delikatnie posolić. A powiedz, jak ty podchodzisz do siebie w reprezentacji? Często kwestionuje się twoją pozycję. Dzisiaj wszedłeś, wywalczyłeś rzut karny. Bardzo ważne zdarzenie, jeżeli chodzi o kontekst całego meczu. Tak generalnie, jak ty to postrzegasz? Krytyka, kwestionowanie i tak dalej.
Dla mnie najważniejsze jest to, co myśli trener. Ja z nim rozmawiałem i czuję z jego strony ogromne zaufanie. I nawet to on otwarcie mówił, że jestem pewniakiem do składu, ale sytuacja, która się potoczyła, no, utrudnia trochę mi grę.
I patrząc na to, że jestem zawodnikiem, który potrzebuje gry, systematycznej gry, to trochę ta decyzja jest zrozumiała.
Jasne. Jeszcze tylko jedno pytanie, bo Robert Lewandowski zapytany przez Polsat Sport, czy dedykuje też awans Paulo Sousie, zaśmiał się, a jaka będzie twoja reakcja?
Jaka moja reakcja? Ojej, Jezus, tyle się działo od odejścia Paulo Sousy, więc wydaje mi się, że to nie ma sensu na ten temat rozmawiać.
Ostatnie pytanie, last question to Grzegorz.
Krychowiak from Swedish media. You have some Swedish friends from ex-Krasnodar. Did you tell them anything after the game? Did you comfort them?
Nie, nie miałem okazji z nimi porozmawiać. Przede wszystkim no, ten rewanż za tą porażkę na Mistrzostwach Europy bardzo dobrze smakuje i jesteśmy zadowoleni z tego, że wygraliśmy ten mecz. Życzę im wszystkiego najlepszego, zwłaszcza Wiktorowi, żeby znalazł klub po wyjeździe z Krasnodaru i życzę całemu zespołowi wszystkiego najlepszego.
Was Szczęsny the big difference tonight between the teams?
Zapraszam teraz.
Because if Sweden have scored on one of the two opportunities they had before the penalty, it could be in a different game.
Nie, no pewnie, że tak, nie? Jakby strzeli dwie bramki, to był zupełnie inny mecz, no tak, ale no mamy fantastycznego bramkarza, który zarabia ogromne pieniądze, gra w Juventusie, więc to jest jego robota, tak, że złapał trzy sytuacje, to nie popadajmy w jakąś super euforię, no bo to dostaje za to ogromne pieniądze.
<laughs> Okej.
Dziękuję panowie.
Pytania do trenera, proszę.
Dzięki.
Z tyłu tam mikrofon.
Widzimy się wieczorkiem jeszcze.
Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Ligenza, program Pierwszy Polskiego Radia.
Nie widzę, nie widzę, gdzie?
Mam pytanie o pana reakcję, bo po końcowym gwizdku uklęknął pan, pocałował murawę, a później siedział wzruszony na ławce rezerwowych. Później przyszedł bodajże Puchacz, Kamil Glik, Wojtek Szczęsny, wyściskali pana. Co pan wtedy myślał, co pan czuł, jak pan przeżywał tę chwilę, kiedy udało się awansować na mundial?
Dobry wieczór. To był wyjątkowy moment, bo gdzieś tam przed oczami przeszło mi jak gdyby całe moje życie od momentu, kiedy zaczynałem jako młody chłopiec grać w piłkę, później kolejne etapy, jakieś takie skojarzenia mi się to zebrało, żeby tak szybko powędrować od dzieciństwa do dorosłości, że jestem w takim miejscu, gdzie cała Polska czeka na sukces i ten sukces osiągnęliśmy i tak jakoś przeleciało mi stop klatka, tak klatka po klatce, te wszystkie moje wzloty, upadki, aż do momentu, w którym dzisiaj się znalazłem i dlatego tak nie miałem ochoty się cieszyć, inaczej miałem ochotę się cieszyć, ale chciałem popatrzeć z boku na swoich zawodników, na sztab, na ludzi, którzy tworzą tą reprezentację. Chciałem pozobaczyć ich euforię i taki obraz mam teraz przed oczami.
Andrzej.
Andrzej Janisz, Polskie Radio. Panie trenerze, ja widzę bardzo dużo analogii tego spotkania z meczem z Niemcami w Warszawie, bo to i wynik, i postawa Szczęsnego, i ta druga połowa. Po latach okazało się, że tamten mecz był spotkaniem założycielskim tej kadry, która tak dobrze spisała się w turnieju Mistrzostw Europy. Czy pan ma przeczucie, że to spotkanie będzie stanowiło mit założycielski tej pana kadry i w związku z tym tak dobrze zagracie w Katarze?
To odległa perspektywa. Ja mogę sobie dzisiaj marzyć, ale najpierw trzeba do Kataru pojechać. Jeszcze po drodze jest Liga Narodów. Wiemy, jak to bywało poprzednio tutaj, że nie wystarczy wygrać turniej, żeby pojechać na turniej. Oczywiście tytułem żartu, ale przy okazji, zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować osobie, bez której by tu mnie nie było. Poszedł pod prąd, poszedł wbrew wielu mądrym głowom, z pozoru mądrym głowom, wielu dziennikarzom, wielu, wielu innym krytykom. Zaufał mi, mówię tu o prezesie Czarku Kuleszy i dzisiaj wspólnie świętujemy, mam olbrzymią satysfakcję i myślę, że jeden z tytułów, który napisał, że podzieliłem Polskę, jutro powinien napisać, że tą Polskę połączyłem w jakiś sposób. Oczywiście nie spodziewam się tego. A wracając do pytania, chciałbym, żeby tak było. Pamiętam doskonale ten mecz z Anglią, z Niemcami w wykonaniu piłkarzy trenera Nawałki wtedy. Fantastyczna postawa naszych piłkarzy. Dzisiaj mecz był również fantastyczny z mojej perspektywy. I nie wiem, co będzie dalej. Ja tak daleko nie wybiegam w przyszłość. Ja się cieszę to, o czym mówił Grzesiek Krychowiak, że w krótkim czasie udało się złapać kontakt z całym zespołem. Poświęciłem temu dużo energii, ja i cały sztab, bo tylko nie ja pracowałem, ale wszyscy pracowali, i trenerzy, i ludzie, którzy odpowiadają za logistykę i tak dalej. I to wszystko się udało i dzisiaj mam olbrzymią satysfakcję i chciałem, żeby to był fundament, ale do czego to nie wiem jeszcze, za daleka perspektywa.
Mikołaj.
Dobry wieczór, panie trenerze. Mikołaj Kruk, Eleven Sports, Radio Z.
Nie widzę.
Tutaj jestem.
Okej.
Kamil Glik w rozmowie z TVP Sport przyznał, że od pierwszego kopnięcia, od pierwszej minuty grał z kontuzją w tym meczu. Chciałem się zapytać, czy w przerwie była jakaś rozmowa z zawodnikiem? Czy nie brał pan w ogóle pod uwagę, żeby ściągać go z boiska, chyba że Kamil by się po prostu położył na murawie, bo wiemy, jak twardym i charakternym jest zawodnikiem.
Kamil miał delikatny uraz. Myślę, że większość piłkarzy z tym urazem by nawet nie weszło na rozgrzewkę przedmeczową. Powiedział, że spróbuje. Wczoraj spróbował. Dzisiaj po rozgrzewce mówi, żeby być w gotowości, żeby mieć przygotowanego zawodnika na jego pozycję i od pierwszych minut rozgrzewaliśmy już środkowego obrońcę. Narzekał na delikatny uraz, ale jak to Kamil, jak noga nie zostanie urwana, to gra i mam olbrzymi szacunek do niego, bo w przerwie meczu mieliśmy problem z Kamilem, mieliśmy problem z Krystianem Bielikiem, który podkręcił kolano, leżał przez chwilę tam na środku boiska i to wtedy się wydarzyło. I mieliśmy problem z Bartkiem Bereszyńskim, który też narzekał na drobny uraz, ale na szczęście wszyscy dotrwali do końca. To też pokazuje, z jakim poświęceniem ci chłopcy dzisiaj zagrali i ta nagroda w postaci zwycięstwa osłodzi im ten ból, jaki towarzyszy im w trakcie meczu.
Iza, może chcesz powiedzieć o tytule, jaki będzie jutro?
Iza, znowu ty?
A nie wiem, jaki będzie.
Nie, myślałem, że może wiesz.
A, okej. Panie trenerze, zwykł pan mówić, że 2-0 to najgorszy wynik. Czy po tej drugiej bramce miał pan taką chwilę niepewności, jak to spotkanie się ułoży, czy w tym momencie już nie?
Znaczy, ja padła w momencie, gdy padła druga bramka, od razu zacząłem rozmawiać z Hubertem Małowiejskim i mówiliśmy, że to jest najważniejszy moment w meczu, żeby przez te kolejne minuty, 5 pierwszych minut, żeby absolutnie nie stwarzać przeciwnikowi okazji do strzelania bramki kontaktowej, bo jeszcze było dużo czasu do gry, jeszcze mogło się to różnie potoczyć i dlatego cieszyłem się bardzo, że zespół tak fajnie zareagował. Szukaliśmy trzeciej bramki, czyli wiedząc o tym, że ten niebezpieczny wynik jest. Mieliśmy okazję, Robert Lewandowski miał okazję też, Janek Bednarek, to były fajne rozegrane stałe fragmenty gry. Wczoraj jak wyprosiliśmy Państwa z treningu po 40 minutach, to właśnie przygotowaliśmy sobie kilka tych ćwiczeń, jeśli chodzi o rzuty rożne. No i było dzisiaj duże zagrożenie. Cieszę się bardzo, że nikt nas z tym nie wydał i mieliśmy tę satysfakcję. 2-0 zawsze to jest niebezpieczny wynik, zwłaszcza jak się gra z tak doświadczoną drużyną. Widzieliśmy, że w którymś momencie wejdzie Zlatan Ibrahimowicz i w trakcie po meczu ze Szkocją zaczęliśmy opracować taktykę i też opracowaliśmy rzuty wolne z 90 minuty w obronie, jak wejdzie Ibrahimowicz, kto co w danym momencie musi robić i między innymi Grzesiek Krychowiak był odpowiedzialny za krycie indywidualne, kryliśmy w strefie, ale jak Zlatan się pojawi na boisku, to kryliśmy go indywidualnie przy stałych fragmentach gry. Widzieliśmy, że to nic nie dało nawet w którymś momencie, bo trzech koło niego skakało, on i tak wyżej wyskoczył, no bo to fantastyczny piłkarz pomimo wieku.
Jeszcze właśnie o Grześka i o Jacka Góralskiego chciałam zapytać. Większość z nas chyba była zaskoczona, widząc go w podstawowym składzie. Też zadrżeliśmy trochę po tym jego faulu, który mógł się pewnie skończyć czerwoną kartką. Czy zmiana w przerwie była spowodowana właśnie tym jego faulem i tym, że obawiał się pan, że nie dotrwa do końca? Czy to było wcześniej planowane, żeby po przerwie wszedł Grzegorz Krychowiak?
Była taka dżentelmeńska umowa między mną a Jackiem Góralskim, że zagra w tym meczu, ale w momencie, kiedy otrzyma żółtą kartkę i jeśli będzie jeszcze możliwość zrobienia zmiany, to 5 minut później go zmienię. Wytrzymał 7 minut, bo w 38 dostał żółtą kartkę. Ja wiem, jaki jest Jacek Góralski. Poprosiłem go do linii, mówię: Jacek, musisz grać bezkontaktowo, nawet jak cię będzie zawodnik mijał, nie możesz go dotknąć nawet, bo nas osłabisz. A Góral jak to Góral? Mówi, musimy podostrzyć, musimy jeszcze bardziej się pakować. Ja mówię, Góral, nie, nie, mówię, Góral, nie, ty nic nie musisz podostrzać, mówię. I w przerwie już widzieliśmy, z Grześkiem Krychowiakiem rozmawiałem wczoraj, przedwczoraj, dzisiaj. Powiedziałem o jego roli w drużynie, że może nam bardzo pomóc, ale to tak jakby puścić zawodnika nieprzygotowanego do maratonu na 30 kilometrze, żeby dobiegł te Niespełna 11 km z haczykiem, tak? Czy tam 41, 195, jakoś tak, nie?
42, 195.
42, 195, no to Michał będzie Białecki wiedział, bo on biega na codziennie maratony.
Biegłem, więc wiem.
I chciałem, żeby wszedł w trakcie tego biegu, już powiedzmy w cudzysłowie maratońskiego, bo jego doświadczenie będzie bardzo nam pomocne. Gdyby Krycha zagrał od początku, to w 60 minucie byśmy się zastanawiali, kto za niego, bo w takim tempie, jak my byśmy chcieli, żeby on grał, on nie był w stanie grać. On ma świadomość, ja mam świadomość i wszyscy mamy świadomość tego, że na innym odcinku, czyli wchodząc, może nam dużo pomóc. Wchodzi przy stanie 0-0, zakładaliśmy, że może być też dogrywka, także optymalnie, maksymalnie dla niego byłoby to no, 75 minut, tak, gry, jeśli dobrze liczę, 75, dobrze, 45, 75, 75, tyle by wytrzymał.